W naszym badaniu przebadaliśmy nie tylko życiorysy najbogatszych, tych liderów biznesowych, ale też spytaliśmy menedżerów w Polsce, jak postrzegają, jakie cechy powinien mieć lider biznesowy, żeby był skutecznym liderem, żeby rzeczywiście poniósł za sobą swoją firmę do, do przodu. Wyszło nam, według naszego badania, najważniejszym takim atrybutem dobrego lidera biznesowego jest komunikacja. Aż czterdzieści cztery procent menedżerów w Polsce uważa, że to jest klucz do, do, do sukcesu jako sukcesu w biznesie. Na drugim miejscu znalazła się kreatywność, trzydzieści osiem procent. Więc ta kreatywność po, połączona z dobrą komunikacją, z, z zakomunikowaniem tych, tych, tej wizji czy, czy tej kreacji, to jest taki, taka mikstura, która pozwala osiągnąć sukcesy w biznesie, tak przynajmniej twierdzą polscy menedżerowie. Co ciekawe, spośród wskazanych kilkunastu odpowiedzi najmniejszą liczbę wskazań zdobyła uczciwość. Tylko cztery procent polskich menedżerów uznało, że, że trzeba być uczciwym, żeby, żeby osiągać sukces w biznesie. Trudno to skomentować. Mam nadzieję, że to chodzi o to, że nie trzeba, że, że uczciwość jest jakby wpisana w, w, w biznes, w etykę zawodową, a nie, że dobry lider nie jest uczciwy. Tak bym jednak nie chciał tego interpretować.
A jak tak popatrzy się po danych z Unii Europejskiej, ze świata, to czy ta uczciwość tam jest bardziej brana pod uwagę wśród menadżerów, czy to tak jest jak w Polsce?
Według naszego badania uczciwość jako cecha dobrego lidera biznesowego jest zdecydowanie bardziej ceniona, jest częściej wymieniana. Aż dwadzieścia cztery procent menedżerów w Unii Europejskiej i dwadzieścia dziewięć procent w Stanach Zjednoczonych wymienia uczciwość jako właśnie taki atrybut dobrego lidera biznesowego. W porównaniu z czterema procentami tych wskazań w Polsce, no rzeczywiście widać wyraźną różnicę.